Konkurs na najlepszy chleb i wyrób cukierniczy. Tak miasto Dębica uczci Dzień Patronki Świętej Jadwigi Śląskiej. Obchody już w najbliższą niedzielę, połączone z pierwszym jarmarkiem jadwiżańskim. Kiermasz rozpocznie się o godzinie dziesiątej w sali gimnastycznej Miejskiego Zarządu Oświaty przy ulicy Cmentarnej.
Zapraszam wszystkich mieszkańców, będzie to święto piekarzy, cukierników, będą prezentowane ich wyroby, chleby, bułeczki, ciasto. Myślę, że warto przyjść, zobaczyć, czym mogą się pochwalić nasi piekarze. trzynasta piętnaście jest przewidziane oficjalne otwarcie jarmarku jadwiżańskiego i myślę, że do godziny piętnastej poznamy zwycięzców, bo jest ogłoszony konkurs na najlepszy chleb i najlepsze ciastko. Będziemy wspólnie świętować to nasze święto. Zapraszamy całe rodziny. Można zobaczyć, zdegustować to ciasto. Będą też inni wystawcy, którzy na co dzień nie są w Dębicy i myślę, że te wyroby przekonają dębiczan do inwestowania w rzemiosło, do tego, żeby rzemiosło się dalej rozwijało i żeby ci nasi piekarze, cukiernicy dalej tutaj mieli te firmy i dalej nam sprzedawali pyszne wyroby.
Podsumowanie konkursu na najlepszy chleb o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Na obchody Dnia Patronki Dębicy Świętej Jadwigi Śląskiej oraz Jarmark Jadwiżański zapraszają organizatorzy, burmistrz miasta Dębicy oraz proboszcz parafii pod wezwaniem Świętej Jadwigi.